Wow, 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 cześć, witajcie. O, jaka światłość nastąpiła. Niesamowita. Au, jeszcze się sypnęłam. Piekarnik. O, mamma mia. Jeszcze mi ramionczko spada, full service na początek. Boże, jak tutaj jest to krzesło. Jakiś obdarty straszny. Co tu się wydarzyło? Nie wiem, nieważne. Wróciłam ze sklepu. E, także zrobimy sobie takiego mini haula. Tam się suszy pranie. Także nie patrzmy się na to. No i tak, byłam w sumie w trzech sklepach. Zaczniemy może sobie od... Od czego sobie zaczniemy? No, może od Biedry sobie zaczniemy. Kupiłam tak. Pomidorki, mam mozzarellę. Chciałam sobie zrobić taką... E, no takie te... E, sałatkę. Pomidorki, mozzarellka, tyle. Znalazłam coś takiego w ogóle. Mochi Pocket Style Dessert Mango. Bez dodatku cukru. Nie wiem. Wzięłam. Zobaczę. Będę testować. Zobaczymy. E, wzięłam sobie jeszcze dzika cytrynowego. Cytrynowego. Wzięłam lody. Mój mood dzisiaj mówi, że muszę zjeść lody. Także zakupiłam taką oto e, skromne opakowanie lodzików. E, dobra, przejdziemy dalej do D M-u. Kupiłam sobie takie masełko do demakijażu z Lirene. Jezu, wybaczcie, ale jest na dworze tak zimno, że aż mi język chyba trochę zamarzł. Idę się napić. Momento, zaraz do was przyjdę. Ale sytuacja jest niecierpiąca zwłoki. Muszę się po prostu napić troszkę. No, od razu lepiej, możemy rozmawiać <laughs> dalej. No, takie masełko do demakijażu, bo teraz jakby częściej urzęduję z biura. I po prostu, no, człowiek musi się pomalować trochę, jak zresztą widzicie jeszcze jakieś moje resztki na facjacie. O matka, ale oszukują, patrzcie. To jest takie podwyższenie, że taki wielki kartonik, a tego masełka tak nie za dużo, patrzcie na to. O, no, czterdzieści pięć gramów tylko. Znaczy mi się wydaje, że takie masełka są i tak dosyć mocno wydajne. Nigdy nie miałam co prawda takiego, kupiłam sobie w sumie tak na spróbowanie. Ale pięknie pachnie.
No piczowo, brzoskwiniowa, także moje ulubione. Pięknie. Zmywa wodoodporny makijaż, brzoskwinia, masło shea, masło murmur, murmur i witamina C. No nie wiem, będę testować. Dzisiaj w sumie niedługo zjem sobie lody i idę zmywać make-upa. No ale pachnie pięknie. I na promocji zapłaciłam za nie niecałą dyszkę właśnie w D M-ie, także spoczko. I co? I byłam jeszcze w Action, kupiłam dwa takie pudełeczka za złote dziewięćdziesiąt dziewięć za jedno, także cena spoko. A w łazience mam trochę takie nieuporządkowane rzeczy typu gumki do włosów, na przykład mam luzem w szufladzie. A tak sobie wrzucę do takiego pojemniczka, będą bardziej poukładane i myślę, że będzie spoko. I kupiłam jeszcze właśnie ze względu na to, że jestem teraz częściej w biurze, takie pojemniki na żarełko. I ja za nie zapłaciłam, już wam mówię, siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć, także wydaje mi się, że w ogóle spoko cena. I są tak, pojemniki półlitrowy, litrowy, znaczy litr dziesięć i dwa litry. No ten dwulitrowy, no to już wiadomo, że spory, ale w ogóle są fajne, bo takie są całkiem płaskie, także torbę sobie zamówiłam na laptopa nową, o jeszcze bateria już nam ryga, żeby sobie <laughs> wszystko po prostu do jednej torby wrzucać i tyle i nie chodzić z trzema do pracy, bo mnie to już po prostu irytuje. A się zamówiłam i przez przypadek przyszła mi za mało, także zapraszam na mój Vinted. Tam ją sprzedaję <laughs> już z powrotem, no bo na nic mi jest taka torba. Ja chciałam taką wielką, a na zdjęciu się wydawała duża, a przyszłam taka nie za duża. Także no moje faux pas troszkę. No, ale całkiem fajne te pojemniki w ogóle, jak za taką cenę. Naprawdę mi się wydaje, że całkiem gitarka. Albo one tu jeszcze jakoś są poobklejane, pozabezpieczane czymś. No, takie jakieś folie mają i nie mogę tego najmniejszego przez tą folię właśnie wydobyć. O, wydobyłam. No i zacne, powiem wam, że naprawdę za taką cenę spoko. I w sumie taki półlitrowy akurat będę mieć na e, pomidory z mozzarellą. No bo to akurat takie małe. A naprawdę fajne, można do mikrofalówki to dawać, do zamrażalnika, do e, zmywarki.
Spoko. Naprawdę ekstra. No a takiego, nie wiem, Dutch Baby, bo chyba sobie będę na jutro robić właśnie do roboty e, taki opojemniczek i wtedy spoko to w ogóle wygląda i nie zajmuje aż tyle jakoś miejsca, no bo to takie wtedy dwa pojemniczki i w sumie mam jedzenie, nie? Do pracy. Także nie wiem, całkiem fajne. Ostatnio w ogóle były u mnie tutaj w Actionie, także chyba miały wzięcie, no ale naprawdę ładne są i takie, nie wiem, wydaje mi się, że dosyć poręczne będą. No ten to już jest taki całkiem spory, ale nie wiem, jakieś bułki na przykład z serkiem wiejskim czy coś tam, to akurat do jednego takiego pojemnika bym to wchrzaniła i tyle, nie? Także takie zakupy uczyniłam. E, idę jeść lody i żegnam się z wami. Trzymajcie się ciepło. Wiem, że ostatnio się strasznie opierdzielam z filmami, ale jest to z właśnie powodu <laughs> takiego, że no częściej teraz jestem w biurze i po prostu czasowo się nie wyrabiam troszkę, bo jednak i mam trochę do samego biura dojazdu, także no troszkę mi się schodzi, a później przyjeżdżam taka padnięta trochę do domu. A jeszcze mam jeden taki projekt w sumie, który wdrażam w życie pomalutku. Ale to wam powiem, jak już będzie wszystko klepnięte i już takie, wiecie, dograne na ostatni guziczek, bo będę mieć dla was coś takiego fajnego, znaczy dla was, no takie... Mm, nie chcę wam mówić wprost, także trochę opowiem dookoła. Rzecz, którą muszą posiadać w większości osoby dorosłe, powiedzmy, które tam posiadają coś, także no, takie... Nic wam pewnie to nie powiedziało, no ale mówię, nie chcę wam mówić wprost, nie chcę zapeszać, ani nic, także na razie shut up and clappen, a jak już będzie wszystko wiadomo, to dam wam znaka, bo będę miała dla was po prostu no jakąś taką, nie wiem, fajniejsze jakieś promki troszkę, także. A kto promek nie lubi? Nie no halo, ja uwielbiam promki, dlatego to też uczyniam, bo ja sama też będę z tego korzystać namiętnie, także tak to wygląda. Także idę jeść lody, trzymajcie się ciepło. Jeżeli wystarczy mi baterii, to dogram wam jeszcze test tego masełka, jak nie, to wybaczcie, ale dzisiaj jest dzień typowo na jedzenie lodów, także. No dobra, moi drodzy, moje pragnienie słodkości zostało zaspokojone. E, także teraz e, przetestujemy sobie e, no ten, te masełko do twarzy, do makijażu w sumie. Ja tylko przeczytam, jak to się dokładnie używa. E, rozprowadzić w palcach delikatnie w masło i w skórę twarzy, aż do rozpuszczenia makijażu, spłucz ciepłą wodą. Dobra.
Mamy wszystko, mogę was postawić wyżej na pudełku. A tutaj suszy się jeszcze pranie. E, także spróbujmy, zobaczmy. Pięknie to pachnie, naprawdę rewelacja. Ja używam jeszcze tych e, ręczniczków z Action, bardzo wam polecam. Właśnie do zmywania make-upów. No pięknie pachnie, naprawdę zacnie. Dobra, rozgrzejemy to trochę. Już się robi taka fajniejsza konsystencja. No i chyba lecimy z facjatą. Kiedyś zawsze zmywałam jakimiś płynami micelarnymi po prostu i wacikami. Ale powiem wam, że jakoś nie wiem. Jak strasznie jakoś mi podrażnia później oczy, tak jak sobie przelecę płynem micelarnym. Ja od kiedy też miałam robiony y, zabieg na oczy, w sensie tą laserową korekcję z wzroku miałam robioną, to strasznie mam wrażliwe oczy i jakby no cierpią. Dlatego właśnie chciałam sobie spróbować coś takiego innego, co mi mniej może podrażni. Powiem wam, że całkiem nawet miło się tego używa. Trochę jeszcze właśnie widzę, że mi się nie rozpuściło. No widać, widać, że schodzi. Mam wrażenie, że też po takim mydełku twarz będzie bardziej nawilżona w ogóle. Dobra, wezmę trochę żelu do twarzy. Ale chyba się nawet w miarę to pozmywało. Powycieram ręczniczkiem. I powiem wam, że aż tak mnie oczy nie pieką nawet po tym, także już jest sukces. Wygląda mi na to, że domyło mi dobrze facjatę. I taka, nie wiem, miękka ta buzia całkiem po tym masełku jest. Także chyba spoczko. No nie wiem, taka nieściągnięta jest mocno ta buzia, także powiem wam, że całkiem, całkiem tak się spoczko. Także teraz jeszcze, a może jak do momentu, kiedy się nie wyłączy aparat, jeszcze z wami trochę pogadam, bo już mryga dosyć mocno bateria, ale może jeszcze chwilę damy radę, jak nie, to już się z wami żegnam, ale jeszcze spróbujemy coś nagrać. E, mgiełkę używam.
Czy to jest mgiełka tonizująca, tak ładnie nazwana, ale całkiem fajna, nawet czasami ją lubię sobie używać już na zrobiony makijaż, bo całkiem spoko. I czasami mi się zrobi taki makijaż, że po prostu jest dosyć mocno taki, nie wiem, spięty na tej twarzy, taki suchy. I sobie wtedy właśnie taką mgiełką przelecę i jest to naprawdę ekstra i nic nie robi z tym makijażem takiego, wiecie, złego. Także to jest spoko. No teraz co nałożyłam na buzię, to jest Biolaven serum do twarzy przeciwzmarszczkowe. Nałożę jeszcze też z tej samej firmy co mgiełka krem na noc. On jest ceramidowy. Całkiem przyjemny. Czy w ogóle całkiem spoko jest ta firma, bo mam całkiem sporo kosmetyków ich właśnie. Na przykład właśnie kremy mam też na dzień. I on jest z pięćdziesiątką filtrem i mi nic nie robi z twarzą. W sensie nie zapycha mnie, to jest sukces. I bardzo Wam polecam to serum. Naprawdę, jak coś mi tak mocniej wywali na facjacie, to tym sobie posmaruję na noc i naprawdę jest ekstra na drugi dzień. Także bardzo duża polecajka. A jak jest jakaś promka w Rossmannie, to nawet można nie aż tak drogo dostać te kosmetyki, także ekstra. No i jeszcze mam sobie krem pod oczy Flosslick. Nagrywa dalej? Tak. Żel pod oczy anti-aging ze świetlikiem i peptydami. E, uczę się używać kremu po prostu pod oczy. Także taki najtańszy wzięłam, żeby tylko się uczyć tego używać. I na usta sobie nakładam jeszcze, bo teraz jak jest tak zimno, to mi strasznie wysuszają się z Laneige. Mam takie lip sleeping mask. Także trochę sobie smaruję. No mówię, po prostu jest zimno, a mi strasznie usta pękają, także jak już pozmywam ten makijaż, to sobie smaruję, żeby to trochę może odżywiło. I tak to wygląda, taką pielęgnację sobie razem zrobiliśmy. Niespodziewanie, kurczę, nawet siedem minut się dało nagrać na tej mrygającej mocno baterii, także super. Także trzymajcie się cieplutko, taki oto był test. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Idę to zmontować i coś wam dodać na zapas, bo idzie mi źle, po łapach się powinnam obić, bo <laughs> nie tak miało to wyglądać. No. Trzymajcie się. Pa!